Zobaczmy wasze kartki. Start! Dwie ręce, jedna ręka i bez rąk. Zobaczmy wasze potrawy. Uuu, żelkowe gałki oczne. O jacie, troszkę straszne. Czy jestem szalona myśląc mniam? To znaczy, wyglądają całkiem dobrze. Mark podnosi oczy. Ha, nieźle. Gryz. Uuu, ale gumowe. Mark, zwolnij kolego. Om nom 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 nom. Wal nie ma najmniejszego problemu używając jednej ręki. Eksplozja smaku. Ładnie, Wal. Julie, dasz radę. Idzie jej świetnie bez użycia rąk. Bardzo ładnie. Rób tak dalej. Zostało ci tylko kilka. I w miarę upływu czasu talerz zostaje wyczyszczony. Dalej mi z prędkości. Jedziesz. Już prawie. Ostatnie. I gotowe. O mój Boże! Ona zaraz wybuchnie! Znajdźcie jakąś ochronę! Po lewej stronie. Nie, po prawej. Kask! Nieźle. Myślę... A! Dlaczego? To nie poszło zgodnie z planem, prawda? Przygotujcie się do podnoszenia swoich kartek. Coca-Cola! Teraz się napijcie. To będzie trudne dla Marka. Jak zamierzasz się do tego zabrać, stary? Że jak? Odkręcił zakrętkę swoim językiem. Albo ta zakrętka nie była poprawnie przykręcona, albo Mark wykonuje nietypowe ćwiczenia na siłowni, bo jego mięśnie języka są niesamowite. To znaczy, to jest ekstra. Wow! Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Gotowe! Spróbujcie to przebić. Wal odkręca zakrętkę i... Orzeźwiająca. Julie nie chce zrobić tego zwyczajnie. W porządku, karateko. Pokaż mi, co potrafisz. Spód od butelki Wal został odcięty, a teraz dolejemy tam coli. Wal nie ma wyboru i musi ją wypić. Ojejku. I gotowe. Wal nie może sobie z tym poradzić. Rozlewa Coca-Colę na Marka. Taki lepki. A, przestań! O nie, żartujesz sobie? Upsi, przepraszam, Mark. Den bez rąk. Poprosimy o smakołyki. Napoje gazowane, mniam! Idealne na ciepły letni dzień. I psyt, z jedną ręką bez problemu. Ach, odświeżające. Alina świetnie się bawi. Te cytrusowe smaki bardzo jej pasują. O tak, ja bym wypiła jeszcze jedną.
Kerry może używać dwóch rąk, żeby zrobić tu trochę zamieszania. No śmiało. Postanawia delektować się nimi pojedynczo. Wspaniale! Eksplozja smaku. Więcej! Teraz truskawka. A co zrobi Denny? Bingo! Możemy nie mieć rąk, ale mamy dwie w pełni działające nogi. Ekstra! Te paluszki potrafią cuda. Ale szokująco dziwny talent. Udało mu się. Jednak nie. Może te stopy nie są aż takie zwinne. Ech, to tyle z jego słodkiego napoju. Ach, to nie mogło pójść gorzej. Ach, mega wtopa. Sorry, stary. Posprzątajmy to, okej? Ta, najwyższy czas. Dwie ręce u Dena, jedna u Kerry i żadnej u Aliny. Kurcze. Start! Bam! Ruszający się lunch. Złap go, jeśli potrafisz. Denny już się za to zabiera. Fantastico! On i Kerry nie mają problemu. O tak. Ale sprawdźmy, co z Aliną bez rąk. Co ona robi? Nie może złapać nawet jednej przekąski i wstrzymuje całą taśmę. Totalna katastrofa. Haps. Kerry i Den skończyli jeść i zauważyli przestój. Patrz, a niech mnie! Jakiś pomysł. Drążek! Ciągnij! Ekstra! Te kanapki i Alina jadą w innym kierunku. Ups! Z powrotem do uczty. Podaj ketchup. Co za scena! Najśmieszniejszy dzień ever. Sorki, Alina. Pizza, pizza, pizza. Pisze się na to. Denny. Ach, jestem zazdrosna. Przykro mi, Kate. Dwie ręce dla Kate. Okej, ta mini pizza jest super. Chciałabym tylko, żeby była większa. Pan Nowal, zajadaj. Każdy kawałek jest pyszny. Am, niam, niam, niam. Takie dobre, takie dobre. Ona nie zwalnia tempa. Smaczne, co? Tak jest. O tak. Brak rąk dla Deniego. Zjedzmy ją. Wow! To przykuło uwagę Kate. Zakłada kask. I zaczyna wiercić. Hej, Den! Daj mi ten ser! Nigdy nie poddaje się tak łatwo. Moja! Nie, moja!
Nie, tak właściwie to jego pizza. To jego szczęśliwy dzień. Upsi lupsi. Tak. Otwierajcie. Hip, hip, hurra! Wal jest szczęściarą. Żelkowe rekiny. Super. Do dzieła, Den. Jedna ręka to wszystko, czego potrzebujesz. Am, niam, niam. Arr. Kurcze, chłopcze, spokojnie z tymi rekinami. Haps. Wal, otwieraj. Rekin! Wyglądasz przepysznie, słodziaku. To jest takie słodkie, że nawet nie chcę tego jeść. Ach, nieważne. To jest zbyt pyszne, żeby się oprzeć. Pokrój tort. Przepraszam, rekinku, ale jesteś smakowity. Tak. Katie, dla ciebie też jest przekąska. I to żyje? Nie, to tylko pojedynczy żelek. Łatwy do zjedzenia bez użycia rąk. <laughs> No nie może być. Ej! Też to widzieliście? Ewakuacja! Mamo, pomocy! Co do... Aaaa! Kate? Ty wariatko! Ale hej, udało ci się! Smakołyki są twoje, całe twoje. Okej, dziewczyny, ręce w górę. A teraz czas na torty. Wyglądają niesamowicie. Co o tym sądzisz? Tak! Wow! Hej, króliczku! Te ząbki to jej supermoc. To znaczy, zobaczcie, jak precyzyjnie wyrzeźbiła ten kształt. Świetna, świetna robota. O, wow! Zachowaj te odpadki dla siebie. Chyba że... Tak! Jak zrobić z cytryny lemoniadę? Dokładnie tak. To są najsłodsze torty ever. Patrzcie! Och, Jess, nie bądź zazdrosna o ten spektakularny tort z konfetti. Chcesz trochę? Nie, dzięki. No dobra. Gdzie się podziała nasza podstępna dziewczyna? Haps, haps! O rety! Patrzcie na to! Jej tort jest zniszczony! Co za zęby!
Co dalej? Dwie i żadnej. Co to za słodkości, Jess? Tort i trochę upiornych gałek ocznych. Mhm. Na pewno będzie ciężko to udekorować bez rąk. Chyba że użyjemy naszego zaufanego niebieskiego krokodylka. Podoba mi się twój plan, Jess. Ale twój przysmak właśnie wylądował u Meli. Ważne, że próbowałaś. No dalej, to nie może być aż takie trudne w obsłudze. Masz to. Przykro mi, Jess, nie miałaś szczęścia. Tak. Ostatnie. No weź. O nie. Mel wpadła na genialny pomysł. I tak, to nie skończyło się dobrze dla Jess. Ojoj. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Jak zawsze pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku i tak dalej. I zostawcie nam komentarze. Okej, do zobaczenia!